No witajcie. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony inkantacjom. Inkantacja jest to rodzaj magii, która używa wiary, ale też nie do końca i nie zawsze, bo również potrzebne będą do niektórych inkantacji inne cechy. Pokażę tutaj, jakie są rodzaje inkantacji i jakie warto używać. Zapraszam. Inkantacje, tak jak wspomniałem, bazują głównie na wierze i głównie właśnie z wiarą się będą skalowały. Żeby używać inkantacji, potrzebujemy pieczęci, czyli tak jak w przypadku magii potrzeba różnych kosturów, tak w przypadku inkantacji potrzebujemy być wyposażeni w pieczęć. Wszystkich pieczęci w grze jest dziewięć. Najprostszą pieczęcią, czyli właśnie tutaj tą, która jest podświetlona, pieczęć palców. Możemy ją kupić po prostu w okrągłym stole u babuszek i ona już pozwoli nam z tej inkantacji korzystać. Pieczęcie również można ulepszać i warto to robić, bo zwiększa to nam poziom skalowania. Tutaj jak widzimy, pieczęć palców ma skalowanie na sto sześćdziesiąt trzy, a ulepszona w pełni pieczęć komunii na trzysta trzynaście, oszalałego płomienia na trzysta osiem. Teraz zobaczmy, jak wyglądają te poszczególne pieczęcie. Mamy pieczęć palców, tą właśnie najbardziej podstawową, pieczęć złotego drzewa, pieczęć złotego porządku. Ona z kolei się również skaluje z inteligencją i wzmacnia rodzaj inkantacji fundamentalistów. Żwirowa pieczęć wzmacnia inkantację kultu smoków. Pieczęć olbrzyma wzmacnia ogniste inkantacje olbrzymów. Pieczęć zabójcy bogów wzmacnia inkantację zabójcy bogów. I pieczęć bestii wzmacnia inkantację bestii. No i mam jeszcze te inkantacje, których ja używam, czyli pieczęć oszalałego płomienia, która wzmacnia właśnie inkantację tego rodzaju. No i pieczęć smoczej komunii analogicznie wzmacnia inkantację smoczej komunii. I pod kątem tego, jakich inkantacji będziemy używać, to taką pieczęć właśnie będzie warto założyć, która będzie wzmacniać właśnie te inkantacje. To będzie wtedy na, na tym najlepszy efekt i wiadomo, jeśli pieczęć będzie ulepszona na maksa, skalowanie będzie również zwiększone, więc i obrażenia z tych inkantacji będą większe. Inkantacje możemy pozyskać na różne sposoby. Głównie możemy się ich nauczyć, czyli po prostu kupić je u nauczycieli. Tutaj na przykład u brata Coryhna jest podstawowe osiem inkantacji, ale w momencie, kiedy przyniesiemy mu modlitewniki, które znajdziemy podczas naszej przygody, to wtedy liczba tych inkantacji się znacznie zwiększy i będziemy mogli u niego kupić te bardziej zaawansowane. Lepszym nauczycielem jednak jest Miriel, czyli nasz żółwio papież. On po prostu przyjmie każdy modlitewnik i każdy zwój. Będzie nas mógł nauczyć każdego czaru oraz każdej inkantacji.
Greetings.
W swoim podstawowym repertuarze ma on jednak tylko i wyłącznie jedną inkantację, jest to Nagroda Błogosławieństwa. Są oczywiście również inkantacje, które uzyskujemy w inny sposób, po prostu zabijając odpowiedniego skarabeusza na mapie, albo właśnie wymieniając wizerunek danego bossa. Wszystkich inkantacji w grze jest aż sto jeden, więc no naprawdę sporo. Udało mi się już wszystkie zgromadzić. Nie będę oczywiście omawiał każdej jednej sztuki, bo to by <laughs> wtedy filmik pewnie trwał z dwie godziny, ale skupię się tutaj na tych, żeby pokazać te inkantacje, które są ciekawe, które są przydatne, które zdecydowanie po prostu warto używać, warto się nad nimi pochylić. Inkantacje dzielą się na grupy i właśnie tak je tutaj będę przedstawiał. Zaczniemy od pierwszej grupy piętnastu inkantacji. Jest to grupa Wyznawców Dwóch Palców. No dobra, inkantacje Wyznawców Dwóch Palców są to inkantacje typowo defensywne. Mamy tutaj leczenie oraz różne buffy wzmacniające naszą postać. Zawsze w karcie inkantacji warto spojrzeć na koszty w P S-ach, czyli to, ile many będzie wymagać od nas użycie danej inkantacji. No i jak najbardziej również we wymagane cechy. W tym wypadku mamy tutaj tylko wymaganą wiarę. Więc mamy tak, szybkie leczenie, leczenie, wielkie leczenie, leczenie władcy, leczenie zatrucia, pomoc władcy, magiczne fortyfikacje, ogniste fortyfikacje, fortyfikacje błyskawic, boskie fortyfikacje, boskie fortyfikacje władcy. I to jest tutaj akurat inkantacja, która znacznie zwiększa negację, w tym wypadku obrażeń świętych. Odmowę, przynętę cieni, ciemność oraz nadejście zabójcy. Co jest ciekawego tutaj w przypadku tego leczenia? Leczenie, poza tym, że tak jak sama nazwa wskazuje, będzie nam przywracało życie, ma również ukryty potencjał, po prostu może również zadawać obrażenia i to bardzo duże istotom żyjącym w śmierci. Pokażę, jak to tutaj wygląda. Weźmiemy sobie inkantację Wielkie Leczenie. Żeby wyposażyć się w inkantację, musimy usiąść przy miejscu łaski, kliknąć Zapamiętaj zaklęcie. Wybieramy daną inkantację i dopiero wtedy pokaże się nam ona tutaj w górnym pasku i będziemy mogli z niej korzystać. Zobaczmy teraz właśnie, jak leczenie będzie działać na przeciwników żyjących w śmierci.
O, tutaj użyłem inkantacji ciemności. Jest to też bardzo fajna inkantacja, aby y, oddalić się od przeciwnika. Jeśli mamy bardzo mało życia, przeciwnik nas atakuje, jest na nas zagrowany. Używamy tej inkantacji i możemy się swobodnie oddalić. Modlitewnik, aby użyć ciemności, znajdziemy właśnie w okrągłym stole. Mamy tu jeszcze odmowę, jest to bardzo fajna inkantacja, aby przeciwników zrzucać. Możemy niewielkim kosztem P S ów pokonać nawet dużo mocniejszego przeciwnika i po prostu zrzucić go w przepaść. Tą inkantację kupimy po prostu u brata Coryhna za chyba tysiąc pięćset runów. Następną grupą są inkantacje kultu Złotego Drzewa. I mamy tutaj tak, Złotą Przysięgę, Złotą Barierę, Fortyfikację Złotej Błyskawicy, Ochronę Złotego Drzewa, Gniew Złota, Leczenie Złotego Drzewa, Nagroda Błogosławieństwa, Błogosławieństwo Złotego Drzewa, Aspekty Tygla Zionięcie, Aspekty Tygla Ogon, Aspekty Tygla Rogi. Są to trzy inkantacje, które używają rycerze Tygla. Eldeńskie Gwiazdy, Czarne Ostrze, Dysk Światła, Potrójne Kręgi Światła, Kręgi Światła Radagona, Litania Prawdziwej Śmierci, Leczenie Porządku, Klinga Porządku, Niezmienna Tarcza, Prawo Przyczynowości i Prawo Regresji. Te inkantacje, które wymagają również inteligencji, właśnie jak Prawo Regresji czy Kręgi Światła Radagona, no są to inkantacje, które zdobędziemy w przypadku questu Złotej Maski. Mam o tym osobny filmik, tam po prostu co będzie, musimy zdobyć odpowiedni modlitewnik, więc jeśli kogoś to interesuje i potrzebuje akurat tych inkantacji, to zapraszam do tamtego filmu. Tak samo właśnie w postępie tego questu brat Coryhn będzie sprzedawał kolejne inkantacje, takie jak właśnie Niezmienna Tarcza. W przypadku tej grupy zdecydowanie najważniejszą inkantacją jest właśnie Złota Przysięga. Używam jej praktycznie przed każdą walką z bossem.
Więc zdecydowanie jest to chyba najczęściej używana inkantacja przeze mnie. I cóż ona takiego robi? No, zwiększa atak o piętnaście procent i obronę o dziesięć procent i to na całe osiemdziesiąt sekund, więc no naprawdę dużo. Wymaga czterdzieści siedem P S-ów i dwadzieścia pięć wiary. Możemy ją znaleźć bardzo łatwo. Tutaj właśnie w szopie trupiącego odoru. Najłatwiej uda się tutaj od miejsca łaski Most Nieprawości. Biegniemy sobie tutaj tą ścieżką, aż dochodzimy do szopy trupiącego odoru. Proszę bardzo, złota przysięga po prostu leży tutaj na tym y, ciele. Naprawdę gorąco polecam tą inkantację, bo jest fantastyczna i warto jej właśnie używać przed każdą walką z bossem. Lubiłem też się pobawić y, inkantacją Zionięcie z aspektów Tygla. Jest to inkantacja, którą zdobędziemy na samym końcu questu Tanit. O tym też mam osobny filmik na kanale, więc jeśli kogoś to interesuje, to zapraszam właśnie tam. Jest to inkantacja, która pluje ogniem. Kolejną inkantacją, o której warto tutaj wspomnieć, są Eldeńskie Gwiazdy. No jest to inkantacja, która jest wymagana do trofeum. Wymaga też od nas aż pięćdziesiąt wiary, aby jej używać. No niestety nie jest tak potężna, jaka mogłaby być, patrząc na wymagane cechy. Pokażę teraz, jak ją zdobyć. Musimy się udać aż do głębin i ruszymy od szczytu Wielkiego Wodospadu. I tutaj właśnie przy tym ciele zdobędziemy Eldeńskie Gwiazdy. Trzeba tylko pokonać właśnie całą tą jaskinię mrówek. Ostatnią inkantacją z tej grupy, o której warto wspomnieć, jest Czarne Ostrze. Jest to inkantacja z wizerunku Maliketha, więc musimy najpierw pokonać Czarną Klingę, aby móc tą inkantację z jego wizerunku pozyskać. Jest to bardzo fajna inkantacja, zadaje spore obrażenia i dodatkowo zmniejsza maksymalne punkty życia wroga. Często używam jej po prostu na początku walki z bossem, aby trochę go osłabić.
Następna grupa to dwanaście inkantacji kultu starożytnych smoków. I mamy tutaj włócznię błyskawic, uderzenie pioruna, udoskonalony piorun, włócznia błyskawic starożytnych smoków, uderzenie pioruna starożytnych smoków, glewia Lansex, włócznia błyskawic Fortisaxa, zamarznięta włócznia błyskawic, błyskawica śmierci, naelektryzowanie oręża, błogosławieństwo smoczego pioruna i smoczy piorun Wikiego. Z inkantacji błyskawic akurat nie korzystałem zbyt często, ale tutaj zdecydowanie warto wyróżnić dwie inkantacje. Na pierwszy ogień idzie uderzenie pioruna starożytnych smoków. Jest to naprawdę bardzo potężna inkantacja i działa na sporym obszarze. Modlitewnik do tej inkantacji znajdziemy w Farum Azula, dokładnie tutaj w tym miejscu. Tutaj jest taka kopuła i pod nią właśnie będzie ciało z tym modlitewnikiem. Dokładnie jak tutaj trafić, mam osobny filmik na kanale poświęcony właśnie lokacjom Farum Azula, więc jeśli byłyby jakieś wątpliwości, jak tutaj się dostać, to zapraszam do obejrzenia tamtego filmiku. Kolejną bardzo fajną inkantacją jest włócznia błyskawic Fortisaxa. Możemy ją otrzymać za wymianę wizerunku Dracolicza. No, z Dracoliczem Fortisaxem będziemy walczyć podczas questu Fii. O tym też mam osobny filmik na kanale. I po pokonaniu jego i zdobyciu jego wizerunku możemy właśnie wymienić ten wizerunek na tą inkantację. Kolejna grupa to inkantacje Mnichów Ognia oraz Ognistych Olbrzymów. Mamy tutaj trzynaście pozycji. Jest to zapalenie, o płomieniu, proca płomienia, niech pochłonie cię ogień olbrzymów, ogniu pochłoń ich, płomień okrutnego Boga, ogniu rośnij, ogniu wiruj, ogniu płoń, ogniu oczyść mnie, ogniu chroń mnie, ogniu daj mi siłę oraz śmiertelny grzech ognia. Z tej grupy wyróżniłem trzy inkantacje. Jeśli chodzi o inkantację ofensywną, to bardzo mi się spodobało Ogniu pochłoń ich. Jest to inkantacja, która rzuca kilkoma kulami ognia i dodatkowo można ją y, naładować, aby kule ognia wybuchały.
I tu jeszcze mała ciekawostka, ponieważ nie wszyscy o tym słyszeli. Jeśli w grze pada deszcz, to wszelkie inkantacje ognia będą osłabione, a z kolei inkantacje błyskawic będą wzmocnione. Jest to mało istotne, ale jednak bardzo fajny detal. Modlitewnik z tą inkantacją znajdziemy tutaj w skrzyni na samym szczycie warowni strażników, na ośnieżonych szczytach. Kolejną pozycją, która zasługuje na wyróżnienie, jest Ogniu Oczyść Mnie. Bardzo często korzystałem z tej inkantacji. Leczy ona nagromadzenie trucizny oraz szkarłatnej zgnilizny, więc wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z trucizną, warto mieć ją przy sobie. Znaleźć ją możemy tutaj w Liurni. Tutaj jest taki mały obóz mnichów ognia i właśnie w tym miejscu przy ciele będzie ta inkantacja. Ostatnią inkantacją z tej grupy, o której chciałbym wspomnieć, jest inkantacja Ogniu Daj mi siłę. Jest to świetna inkantacja dla wszystkich, którzy używają broni ognistych, ponieważ zwiększa ona nam ataki fizyczne oraz ogniste. Ja akurat bardzo często gram wielkim mieczem zabójczyni bogów i on właśnie zadaje obrażenia zarówno fizyczne, jak i ogniste, więc dla mnie była to idealna inkantacja, aby porządnie zwiększyć obrażenia mojej broni. Inkantację znajdziemy tutaj, na północ od fortu Gil w Celit. Dokładnie tutaj przy tym ciele. No, obok będą te dwie ogniste maszyny, więc nie trudno będzie to zauważyć. Jeśli je pokonamy, to przy tym ciele możemy tą inkantację zdobyć. W kolejnej grupie mamy inkantację Apostołów Boskiej Skóry oraz inkantację Guranga Duchownego. I mamy tutaj tak, czarny płomień, oczyszczający czarny płomień, rytuał czarnego płomienia, klinga czarnego płomienia, ochrona czarnego płomienia, szlachetna obecność, szpon bestii, szpon bestii Guranga, proca bestii, kamień Guranga, wytrzymałość bestii oraz żywotność bestii. Oczyszczający czarny płomień jest to fajna inkantacja i bardzo łatwo ją zdobyć. Wystarczy pokonać tylko apostoła boskiej skóry właśnie tutaj, w Dominuli wiosce młynarzy. Rytuał czarnego płomienia jest świetną inkantacją na wszelkich przeciwników, którzy atakują nas wręcz, ponieważ tworzy wokół nas krąg filarów czarnego płomienia i przeciwnik, aby do nas podejść, będzie musiał przez ten krąg przejść i otrzyma w ten sposób obrażenia.
Aby zdobyć tą inkantację, musimy udać się do jaskini Guseł, tutaj w tym miejscu, i tam pokonać bossów, apostoła i szlachcica boskiej skóry. Ostatnią inkantacją, o której warto tutaj wspomnieć, jest Szpon Bestii. Jest to inkantacja, która wymaga od nas tylko osiem wiary i kosztuje tylko dziesięć punktów P S A. Więc naprawdę wymagania są bardzo małe. Zadaje ona potężne obrażenia fizyczne. No i możemy ją dostać właśnie od Guranga bestialskiego duchownego. I tutaj w Sanktuarium Bestii oddajemy Gurangowi bodajże piąte morowe korzenie i w zamian otrzymamy właśnie tą inkantację. Kolejna grupa są to inkantacje Pana Krwi oraz inkantacje Zgnilizny. I mamy tutaj Rój Much, Szpony Krwawego Płomienia, Dar Krwi, Ostrze Krwawego Płomienia, Trującą Mgłę, Zatrucie Oręża, Nici Szkodników oraz Szkarłatną Aeonię. Krwawe inkantacje Pana Krwi jakoś w ogóle nie przypadły mi do gustu. Za to jeśli chodzi o inkantacje Zgnilizny, no to myślę, że te dwie się zdecydowanie wyróżniają. No cóż, Nici Szkodników jest to inkantacja raczej znana każdemu, który się zapuścił do kopalni w Celit, ponieważ szkodnicy używają jej tam aż zdecydowanie za często. My możemy ją zdobyć dzięki questowi Gowriego. Mam o tym również osobny filmik na kanale, quest Milicenty i Gowriego. I tam dokładnie można zobaczyć, jak tę inkantację zdobyć. Szkarłatna Aeonia jest to inkantacja, myślę, znana każdemu, kto walczył z Malenią. I właśnie za pokonanie jej z jej wizerunku możemy tą inkantację zdobyć. Jest to inkantacja bardzo potężna, nagromadza szkarłatną zgniliznę i zadaje naprawdę fajne obrażenia. No ale niestety ma zasadniczą wadę, tak samo jak używa jej Malenia, tak samo i my. W momencie, kiedy kwiat rozkwita, to przez kilka sekund jesteśmy no, narażeni na ataki, bo po prostu nie możemy zrobić nic. Więc jest to fajna inkantacja, ale no, wymaga dobrego jej użycia. Musimy po prostu znaleźć odpowiedni moment, kiedy możemy tego użyć.
Następnym typem są inkantacje Oszalałego Płomienia. Mam o tym osobny filmik na kanale, więc nie będę tutaj się już nad tym bardziej rozwodził. No, pokażę tylko, że ich inkantacji jest pięć. Płomień szału, nieznośny szał, wybuch szału, skowyt Shabririego i nieuchronny szał. Osobiście z tej grupy polecam zdecydowanie wybuch szału. Jest to bardzo fajna inkantacja i warto jej używać, ale jeśli chcecie się dowiedzieć o tym czegoś więcej, no to zapraszam na filmik poświęcony właśnie temu. Ostatnią grupą inkantacji są to inkantacje Smoczej Komunii. Mamy tutaj czternaście różnych pozycji. Smoczy Ogień, Płomień Akhela, Magmowe Zionięcie, Magmę Teodorixa, Błyskamienne Zionięcie, Błyskamienne Zionięcie Smaraga, Zionięcie z Gnilizną, Rozkład Eksyksesa, Smoczy Lód, Mgłę Borealisa, Ruinę Placidusaxa właśnie, Smoczy Szpon, Smocza Paszcza, no i Ryk Greyjoy. Tutaj warto się nad tym zatrzymać trochę dłużej, bo zdobywamy je w dość specyficzny sposób. Po prostu musimy pokonać odpowiednie smoki w grze. Praktycznie za każdego zabitego smoka dostajemy odpowiedni przedmiot. I są to serca smoka. I właśnie służą do tego, aby zyskać moc smoka na ołtarzu Smoczej Komunii. Pierwszy kościół Smoczej Komunii znajduje się już w Pogrobnie, na takiej tutaj wysepce. Żeby się do niego dostać, musimy udać się do przybrzeżnej jaskini i po pokonaniu bossa przejść tunelem właśnie na tą wyspę. I teraz tak, jak my tutaj to widzimy. I tutaj jak widać jest rytuał Smoczej Komunii. Możemy wymienić serca smoka właśnie na odpowiednie inkantacje. No tutaj w tym kościele mamy do wyboru tylko i wyłącznie trzy takie najprostsze. Smoczy ogień, smoczy szpon oraz smoczą paszczę. No i drugim miejscem jest właśnie katedra Smoczej Komunii w Celit. Tutaj możemy uzyskać już każdą inkantację ze Smoczej Komunii. O, jak tutaj widzimy, mamy do wyboru praktycznie wszystko. Oczywiście poza ruiną Placidusaxa, który jest dostępny z jego wizerunku. No ale mamy tutaj właśnie Smoczy Ogień, Płomień Akhela. Jak widać, te potężniejsze inkantacje wymagają na przykład już dwóch sztuk serc smoka. A na przykład właśnie ostateczny inkantacja tutaj w Smoczej Komunii, czyli Ryk Greyjola, wymaga aż trzech serc. Pokażę teraz, gdzie na mapie znajdziemy te najpotężniejsze smoki, aby uzyskać z nich te najmocniejsze inkantacje. I tak, tutaj mamy Akhela.
Na zachodniej części ośnieżonych szczytów, tutaj na tym cypelku znajdziemy Theodorixa. Tutaj na górze blisko katedry Manus Celes będzie czekał na nas Smarag, ale jest on dostępny tylko i wyłącznie podczas przechodzenia questu Ranni, bo inaczej się tutaj nie dostaniemy. Tutaj w Celit znajdziemy Exikesa, tego smoka od zgnilizny. Tutaj na zamarzniętym jeziorze będzie czekał Borealis. No i ostatni Greyjoy, tutaj blisko Fortu Faroth. No nie sposób go nie zauważyć, bo jest zdecydowanie największy ze wszystkich. Wszystkie inkantacje Smoczej Komunii są godne uwagi. Ja tutaj wybrałem trzy, z których korzystałem najczęściej. Na pierwszy ogień idzie Mgła Borealisa. No Borealis atakuje lodem. Jest to bardzo mocna inkantacja, ale no bardzo manożerna i momentalnie potrafi jednym atakiem zużyć praktycznie całą manę. Inkantacja z wizerunku Władcy Smoków, czyli Ruina Placidusaxa, no jest bardzo potężna i potrafi naprawdę spory obszar objąć swoim działaniem. Jednak nie jest zbyt celna, no i przede wszystkim jej kastowanie trwa naprawdę bardzo długo, przez co w momencie, kiedy ją rzucamy, no niestety jesteśmy na ataki narażeni. Ryk Greyjoy jest to inkantacja wymagana do platyny. Najczęściej chyba korzystałem właśnie z niej, ponieważ ryk tutaj, który wywołuje, zmniejsza siłę ataku i obronę wrogów. Więc warto tego użyć właśnie na początku walki z bossem, aby go trochę osłabić i żeby otrzymywał od nas wtedy większe obrażenia. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca. Jeśli filmik się podobał, to będę bardzo wdzięczny za subskrypcję. Dzięki, że oglądaliście. Cześć!